Ale płacą za odszkodowanie i...
No, jeszcze raz. Nagrywasz się?
No.
Węglarki powinni im puszczać.
No.
Bydlęce.
I to bez ścian, bez ścian.
Od razu i ten, tak jak za komuny, gumą po piętach, tak żeby się normalnie z bólu aż...
No platforma.
A teraz co, policja nie ma prawa uderzyć.
K G Z dla trzy pięć zero sześć.
Tak samo w szkole nauczyć. Nie wolno dzieci stresować. Do kąta nie możesz ucznia postawić. Koleżanka mi mówiła, bo to jest, chodzi do ten, na ludzi. Godności ucznia.
Pani Szymon
Lubię.
Przemyślenia to ta podstaw?
Kierownik trzy pięć zero sześć, możemy jechać, tak?
Średnia?
No.
Możemy jechać, tak.
Średnia. Średnia, no. A Comenius kiedy ostatni kurs? dwunastego, nie? No, tramwajowy.
No, tramwaj będziecie mieli, no, wszystko, trzy w jednym, trzy w jednym.
Pięknie, akurat.
To jak ten pani mówiła, jak ten na tramwaj?
Może jeszcze jakaś mijanka się trafi.
No może, może jakiś pijany jeszcze będzie leżał gdzieś. Jest cały urok kolei, nie?
No właśnie.
Pijany na torach, żółtego tak.
Mam nagrany film z Chrzanowa do Trzebini, Menel na torach.
No.
Jak leży. Jak do Trzebini wjeżdżam.
No, jedziemy jak za króla świata. No słucham cię uprzejmie. No ale jeszcze nie dojechałem na miejsce, bo takie kalamancje są, nie?
Zero.
Koniec?
Co?
No, akurat.
No do Krakowa jeszcze nie dojechałem, nie? No jedzie, no przecież dwadzieścia na godzinę, ale jedzie, nie?
No nie przekraczam dwadzieścia na godzinę, po co mam sobie psuć tabor? Nie, że tak. Delikatnie, spokojnie, ludzie zwiedzają, nagrywają, jest mniej trzęsie wtedy. No, jedzie, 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 na razie jedzie wszystko, tylko no, kłopoty są ruchowe, na razie trzymaj się.
Mijankę masz.
Proszę, jedzie, ale to jedzie kibel, ale... Nie do nas?
Nie tu.
Nie tu. Do Ziura czy do nas?
Tutaj.
Do nas, do nas.
Tutaj.
Mówiłem, że będzie mijanka.
Kibicami.
E, za porządny tabor na kibicie, takiego by nie dali.
No im tak, węglarki puste dać i podrzucać ich. Spokojnie. W Sosnowcu tam ich wysadzić.
Nie sypać, nie?
Do Katowic. Chyba, albo do Oświęcimia, nie?
No, światło jest.
trzynasta dwadzieścia.
Podwójny do Oświęcimia.
Co?
Podwójny do Oświęcimia nie jeździ.
No, kibice jadą.
O.
Siódemka.
Kibice jadą, ci mówię.
A widzisz?
Ole, kibice.
A mówiłem.
No, faktycznie chować aparaty, chować głowy, kurde, bo Wisła w drugim Krakowie.
Wisła.
No, nie ma co śmiać.
Dwa jamniki pozwoli.
To już wiecie, po co tam policja jest, nie?
Jeden radiowóz przeciwko tylu ludziom.
O.
Żeby się mógł zamknąć w środku.
No nie?
Papieski, papieski P K G.
Jedzie drugi kibel.
No i jest papieski.
Ty moją stronę na dziewiąty się wstawię, kurwa. Innej możliwości nie ma.
Nie ma problemu, tak się zrobi.
No to tamten jedzie do, do tunelu pewnie. Do Ziura. Czyli dwa kible się trafiły. A wagonów Tarnów to wrócił.
No, na wagon.
Jedzie tę okrężną trasą.
Tak.
Je, jedzie do Tarnowa przez Kozłów.
Do domu butem.
Siódemka goniła nas. Z tyłu.
Waliście jechał.
Czekaj, który jest to trzynasta, trzynasta trzydzieści, tak? No, prawie.
O dwunastej trzydzieści jest?
trzynasta trzydzieści.
trzynasta.
trzynasta trzydzieści.
A w Prokocimiu jest coś?
Yy, no od dziesiątej rano, od dziesiątej rano.
Lokomotywowy.
Słuchać uczniów? To co, T V N dwadzieścia cztery? Kurde, takie nas ominęło.
Bo trzeba się tam złapać.
O.
W postaci.
W Polsacie żeśmy już byli w Chabówce.
Dziękujemy za miłą przejażdżkę.
No,